Znamy dinozaury, które biegały na dwóch nogach, to na przykład T-rexy. Znamy też takie, które poruszały się na czterech, to na przykład triceratopsy. Co więcej, znamy dinozaury, które doskonale pływały, jak spinozaury. A czy w takim razie dinozaury potrafiły latać? Pewnie wielokrotnie widzieliście rysunki czy filmy, na których wielkie, skrzydlate potwory szybowały w powietrzu wysoko nad głowami dinozaurów. Wobec tego pewnie wielu z was odpowie: tak, dinozaury potrafiły latać. No jasne, tylko że to nieprawda. Obejrzyj ten film, daj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Zaczynamy! Dinozaury w minutę! Dinozaury nie potrafiły latać? Czy to więc oznacza, że te wszystkie rysunki, filmy i historie o latających skrzydlatych potworach w epoce dinozaurów to bajki? Nie! Pterozaury, bo o nich mowa, naprawdę umiały latać i robiły to bardzo dobrze. Sęk w tym, że to nie były dinozaury, a gady zupełnie innego rodzaju, choć przedstawiciele obu gatunków żyły w tym samym czasie. Zacznijmy od tego, że znamy ponad sto dwadzieścia różnych gatunków pterozaurów, czyli całkiem sporo. Różniły się między sobą na przykład wielkością. Skrzydła takiego Quetzalcoatla miały rozpiętość aż trzynastu metrów, czyli były długości autokaru wycieczkowego. Za to całkiem niewielkie pterodaktyle miały skrzydła o rozpiętości zaledwie osiemdziesięciu centymetrów. Były więc wielkości niewielkich współczesnych sów. Pterozaury są praprzodkami dzisiejszych ptaków. Łączy je z nimi na przykład zdolność latania. Jak się okazuje, większe gady latały w sposób bierny, czyli szybując. Nie trzepotały skrzydłami, tylko sunęły po niebie jak dzisiejsze albatrosy. Ale już mniejsi przedstawiciele pterozaurów potrafili machać skrzydłami tak jak współczesne gawrony albo gołębie. Moglibyście więc usłyszeć ich trzepot, gdybyście tylko znaleźli się w jurajskiej dżungli. Wszystkich bohaterów odcinka i ponad sto innych dinozaurów możesz zobaczyć w naturalnej wielkości, na żywo, w parku rozrywki Zatorland. Większość dinozaurów rusza się, wydaje dźwięki, a nawet wchodzi w interakcję z gośćmi. Zobacz więcej na w w w kropka zatorland kropka p l. Tymczasem kliknij łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia w Zatorlandzie!